Laureatki dwóch pierwszych edycji konkursu Odlot z siewie już zostały przewiezione ultralekkim samolotem pana Zbigniewa Kowalskiego. Oczywiście towarzyszyła im nasza kamera. Zapraszamy zatem do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
O, leci, ląduje.
Tutaj teraz słuchamy.
Bardzo fajnie. Widziałam rodziców, machałam im. <laughs>
Przed lotem był lekki stres, a w powietrzu?
Nie, w ogóle. Przed lotem też nie było stresu. W powietrzu czasem zawroty głowy i żołądka. <laughs> I to wszystko.
Hej. No następna pani, tak?
Bardzo ciekawe przeżycie, aczkolwiek na początku się bałam strasznie, ale moje obawy okazały się bezpodstawne, bo no mając u boku tak profesjonalnego lotnika było bardzo fajnie i teraz jak już wiem, jak było, to z chęcią dałabym się <laughs> przelecieć jeszcze raz.
O, dziękuję bardzo. <laughs> No to.
<laughs>
Pani Agnieszka i pani Liliana prawidłowo rozpoznały obiekty, które zaznaczyliśmy na zdjęciach lotniczych, dlatego mogły przelecieć się tym samolotem. Wkrótce kolejna, ostatnia już w tym roku edycja konkursu. Szczegóły niebawem na Siewie TV. Zapraszamy do udziału, naprawdę warto.